Niestety mamy niezbyt fajną wiadomość, ponieważ Kaja, Alan oraz Martyna odchodzą z BLINKS. Oczywiście nie pokłóciliśmy się ze sobą ani nic takiego, bo znamy się także w prawdziwym życiu. A znamy się już dosyć długo, od trzech do pięciu lat. A teraz zobaczycie nasze wspomnienia razem z nimi.
Wbijamy razem, robimy plany. Nie ma tu hejtu, liczy się klimat. BLINKS forever, rodzina sama. Z nami ten vibe co dnia się wzmaga. Od świtu do zmierzchu razem trzymamy sztamę. Wspólne marzenia w sercach płomień. Muzyka gra, rytm niesie nas w jedność wiary, siłę naszych łez. BLINKS forever, to nasza siła. Rodzina sama, co nigdy nie zginęła. Wspólny cel, wspólna droga, przyjaźń nasza wiecznie trwoga. Nieważne skąd, nieważne dokąd, razem idziemy przez życia obłok. Wspieramy się w dobrych i złych chwilach.
To tyle w tym odcinku. Nara i zostawcie subskrypcję, żeby nie przegapić więcej naszych odcinków, shortsów i piosenek.